Hej, z tej strony Matisowy. Dzisiaj 5 powodów, dla których warto iść do liceum. Poprzedni film z 5 powodów, dlaczego akurat pójść do technikum, bardzo Wam się spodobał, także zrobiłem research wśród znajomych, którzy skończyli już liceum. Wiem już wszystko. Przyjaciele, znajomi i wrogowie również chodzili do liceum, nie tylko do technikum. Pierwszy powód. W liceum uczycie się krócej niż w technikum. Wcześniej były 4 lata technikum i 3 lata liceum, no ale teraz nie jestem pewien, czy chciałbym siedzieć w technikum aktualnie przez to 5 lat, także that's it. To już jest jak druga podstawówka. Liceum 4 lata to jeszcze jest tak optymalnie i szczerze mówiąc trzeba się dobrze zastanowić, ponieważ poniekąd po technikum mamy ten zawód, ale jakoś tak dwa. Skupienie się na przedmiotach, które chcemy lepiej poznać. W liceum jest to o wiele prostsze, jakby to, co chcemy rozszerzyć, idzie rozszerzyć łatwiej, bo w technikum jakby jest cały czas zapierdzielanie. Tutaj są zawodowe, egzaminy zawodowe, tam jest matura, po czym one już tutaj są zawodowe, ale matura już tutaj też trzeba się uczyć i to jest wszystko naraz. Ja pamiętam okres, gdy miałem się uczyć do matury. Nie uczyłem się do tej matury, dlatego że musiałem uczyć się do egzaminów zawodowych, a za 2-3 miesiące była na przykład matura. Jest multum kierunków, możemy dokształcić się w każdym, wiadomo, w technikum również. Ale tak jak mówiłem, musimy skupiać się również na egzaminach zawodowych, co nie jest takie hop siup, ponieważ ja sam skończyłem technikum hotelarskie, także wiem, o czym mówię. W karcie na górze wam wyskakują filmiki, w ogóle cała playlista o szkole <laughs> mojej. Numer 3 na mojej liście. Wśród ludzi panuje taki stereotyp, że w technikum nie robi się nic, a w liceum po prostu dużo nauki, co pozwala ci się lepiej nauczyć do matury. Wiadomo, jest to zależne od nauczyciela, od szkoły, od tego, jak my się chcemy uczyć, czy musimy brać korepetycje, bo z mojego doświadczenia wiem, że więcej korepetycji brali moi znajomi z liceum, ale poniekąd jest więcej tej nauki, jest lepsze przygotowanie do tej matury, bo pierwsza klasa, ja muszę się uczyć, bo to za chwilę matura. Druga klasa, matura już za pasem, nie wychodzę zupełnie z domu. Trzecia klasa. To jest taka przenośnia, tak typowa przenośnia. Tych osób po prostu zupełnie już nie było. Nauka, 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 która zaowocowała na pewno o wiele więcej niż w technikum. Nie wszystkich, ale liceum do czegoś zobowiązuje, bo liceum jest zazwyczaj nastawione na co? Na maturę. Przeczytaj lekturę, bo będzie na maturze. Wzory skróconego mnożenia? Uczysz się tego dla siebie, bo będzie to na maturze. No jak to, co to jest delta? I takie tam, nie ukrywam, że w technikum również takie gadki były, but i w liceum jest to o wiele bardziej nasilone. Moim zdaniem tym znajomym, którzy byli jakby w tym liceum, było o wiele łatwiej zdać maturę. Numer 4. Liceum to szkoła, która pozwala na szybki rozwój. Szybko osiągnąć świadectwo maturalne, zdajesz, idziesz dalej. Już w ogóle zapominasz, masz to z tyłu. Dlatego moim zdaniem właśnie ludzie z technikum stereotypowo zdają gorzej maturę, dlatego że oni już sobie myślą, że mają ten zawód i to już jest okej. A w liceum nastawiam się na maturę, która później jakby rzutuje na studia. I w ogóle co dalej z naszym życiem? Jeżeli marzysz, żeby być studentem jak Jeżeli marzysz, żeby być studentem... Jeżeli marzysz, żeby być studentem jak z Simsów, liceum jest totalnie dla ciebie. To jest sekunda i już będziesz po prostu na uniwersytecie simowym.
Jeżeli masz już sprecyzowane plany na przyszłość, czyli to, co jest twoim wymarzonym kierunkiem na uczelni, na studiach, to liceum jest dla ciebie. Dlaczego? Ano dlatego, że idziesz na profil, na jaki chcesz. Najprościej mówiąc i myśląc, kształtujesz się właśnie w tym kierunku, w którym chcesz się kształtować. Chcesz iść na prawo, idziesz na humana. Bo zarządzanie? A, prawo. Specem od liceum nie jestem. Koniecznie weź pod uwagę to, że w momencie, w którym już będzie tak chwileczkę przed maturą, większość przedmiotów ci odpada, przygotowujesz się tylko do tych przedmiotów, które zdajesz na maturze. Nauczyciele rzeczywiście tych przedmiotów typu WF, może jakiś tam chemia, które nie rozszerzamy na przykład, to totalnie w ogóle wystawiamy oceny o wiele wcześniej, już tam ostatnie kartkówki. Twoja przyszłość, twój wybór. Zastanów się dobrze, poradź się rodziców. Ja jestem od was starszy, teraz zupełnie internet, postrzeganie świata się bardzo zmienił, bo ja mam już 21 lat i pamiętam, że wybór szkoły, no dobra, to mamo, jaką szkołę wybrać? Radziliśmy się całej rodziny i w ogóle z jakiego zawodu najlepiej się zarabia, a teraz w momencie, w którym ja rozwijam się jakby tutaj w internecie, tutaj w jakimś filmowaniu, w montowaniu, w grafice, pracę mogę dostać tak. To już by było na tyle, jakby teraz końcowe słowa ode mnie. Zastanówcie się dobrze, gdzie chcecie iść, na co chcecie iść. To, że twoi rodzice albo twoja rodzina, znajomi coś tam idą na jakiś kierunek i chcesz być razem z nimi, namawiają ci na bycie prawnikiem, to jest tylko twój wybór. Jara cię aktorstwo, idź w kierunku aktorstwa. Nie słuchajcie się mnie. Tam, gdzie potrzeba ludzi, będziesz tam nawet bez matury, bez szkoły. Ciebie w tym momencie zachęcam do zdania matury. Ludzie, którzy nie zdają matury, są dla mnie... Nie, no tak serio to sobie żartuję. Nie wiadomo, jak życie się potoczy, nie wiadomo, gdzie będziesz za 2-3 lata. Ja sam o tym nie wiem. Może za 2-3 lata już będę w ogóle w jakimś małym miasteczku i żeby znaleźć pracę, będę musiał rzeczywiście pokazać te świadectwo maturalne, te predyspozycje w zawodzie. Może tak być, nie musi. Nie mam pojęcia, kiedy będziecie wybierali szkołę, ponieważ jest kwarantanna i wszystko się sypie. Ale tak musi być. Na przyszłość macie dobre rady ode mnie. Kliknij łapkę w górę, zasubskrybuj, może komuś udostępnij. Do zobaczenia. Numerek numer 3. Numer 3.